Zabiegi kriolipolizy w Bielsku-Białej Pipa Gabinet Kamyczek. Kriolipoliza – skuteczna walka z tkanką tłuszczową. Zabieg kriolipolizy dla wielu osób wciąż jest nowością, jednak jego skuteczność warta jest uwagi. Komórki tłuszczowe nie mają dobrej odporności na niską temperaturę i kurczą się pod jej wpływem. Ten fakt wykorzystywany jest właśnie w kriolipolizie, która ma na celu redukcję komórek tłuszczowych bez naruszania najbliższych tkanek bardziej wytrzymałych na zimno. Wskazania. Zabieg kriolipolizy wskazany jest szczególnie dla osób, u których występuje miejscowe nagromadzenie się tkanki tłuszczowej, które jest trudna do zniwelowania przez dietę i treningi. Pojawia się cellulit włóknisty, najbardziej zaawansowana postać cellulitu. Brak czasu na regularną aktywność i uprawianie sportu. Pojawiają się problemy z utrzymaniem regularnej diety. Występuje obawa skutków ubocznych chirurgicznej liposukcji. Kriolipoliza to nie tylko rewelacyjne rozwiązanie problemu otyłości, gdy diety i ćwiczenia nie pomagają lub nie ma możliwości ich stosowania. To również alternatywa dla osób, które chcą poddać się chirurgicznemu usuwaniu tkanki tłuszczowej, jednak obawiają się konsekwencji ubocznych. Bezpieczeństwo zabiegu. Kriolipoliza jest wykonywana w wielu krajach na całym świecie. Setki tysięcy osób już skorzystało z tej nowości. Jest to nieinwazyjna metoda wykorzystująca naturalne właściwości komórek tłuszczowych, dzięki czemu jest bezpieczna, a także gwarantuje doskonałe i trwałe efekty. Ponadto po zabiegu można od razu powrócić do codziennych czynności. Potwierdzona skuteczność kriolipolizy. Komórki tłuszczowe pod wpływem niskich temperatur same inicjują procesy eliminacji, przez co stopniowo zmniejsza się grubość tkanki tłuszczowej. W konkretnym leczonym miejscu lub obszarze proces metaboliczny organizmu usuwa je, tak jak tłuszcz pochodzący z posiłków. Dzięki wysokiej skuteczności, sposoby działania i niebywałych efektów kriolipoliza może być stawiana na równym poziomie z liposukcją. Różnica zasadnicza tkwi w sto procent bezpieczeństwie zabiegu kriolipolizy, gdyż jest ona nieinwazyjna. Prowadzone testy na świecie potwierdziły ubytki tkanki tłuszczowej już po pierwszym zabiegu na poziomie od dwudziestu procent do siedemdziesięciu procent. Kriolipoliza efekty. Pozytywne skutki tego zabiegu są widoczne już po pierwszym zastosowaniu. Tkanka tłuszczowa jest bowiem rozluźniona. Miejsce poddane kriolipolizie jest nieco cieplejsze i zaczerwienione. Jest to zupełnie normalne. Reakcja ta ustępuje. Już po trzy czterech dniach od zabiegu widoczne są efekty. Oprócz rozluźnienia tkanki, również skóra inaczej się okłada. Warto wykonywać pomiary fałdomierzem przed i cztery dnia po zabiegu. Obserwuje się różnicę dwa centymetry.
Już po trzydziestu dniach efekty są wręcz spektakularne. Proces trwa ok trzy miesiące. Po upływie tego czasu można wykonać kolejny zabieg kriolipolizy na te obszary ciała, które były poddane wcześniej zabiegowi. Aby nie obciążyć wątroby, nie zaleca się stosowanie zabiegu wcześniej niż po upływie trzech miesięcy. Dlaczego efekty są tak długotrwałe? Kriolipoliza prowadzi do zupełnego zniszczenia komórek tłuszczowych, więc nawet w sytuacji przybrania na wadze miejsca, które były poddane zabiegowi, są naturalnie bardziej oporne na magazynowanie tkanki tłuszczowej. Nie zapominajmy jednak, że istniejące komórki tłuszczowe w innych partiach ciała w sytuacji przybierania na wadze zwiększą swoją objętość. Kriolipoliza na czym polega? Początkiem całego zabiegu jest konsultacja i wybór dwa cztery miejsc, które najbardziej potrzebują redukcji tkanki tłuszczowej. Są one mierzone za pomocą fałdomierza. Następnie nakładana jest specjalna maska chroniąca przed przesadnym chłodzeniem tkanek i przykładana miejscowo do ciała głowica krio, która może utrzymywać się na ciele poprzez działanie ujemnego ciśnienia. trzydzieści minut to czas trwania zabiegu na jedną partię ciała. Po tym czasie można wykonywać kriolipolizę na drugim symetrycznym obszarze. Czas całkowity zabiegu to jeden do dwóch godziny. Ponadto podczas przeprowadzania kriolipolizy klienci mogą czytać książki lub oglądać filmu na ekranie. Jak często powtarza się zabieg? Kriolipoliza może być przeprowadzona ponownie na te same partie ciała lub inne po trzech miesiącach, dzięki czemu kumuluje się efekty. Pomiędzy jednym a kolejnym zabiegiem zalecane jest wykonywanie serii pięć do dziesięciu zabiegów żelazkiem antycellulitowym. Odczucia w czasie kriolipolizy. Zdecydowana większość klientów podczas zabiegu początkowo odczuwa chłód, ale już po kilku minutach czują ciepło i drętwienie. Jest to naturalny objaw skuteczności rozbijania komórek tłuszczowych. Jest zupełnie bezbolesny. Kriolipoliza. Ile zabiegów? Ilość zabiegów zależy w głównej mierze od grubości tkanki. Głowica krio zasysa ok sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych, więc dla niektórych pacjentów wystarczy jeden zabieg, a dla innych potrzebne będą dwa trzy. Bardzo rzadko występujące objawy po zabiegu. Mogą się one pojawić, jednak dzieje się to bardzo rzadko. Do takich objawów należy słaby krwiak zanikający w ciągu kilku dni, ból w konkretnych obszarze podobny do tak zwanych zakwasów zanika w ciągu kilku dni i występuje u mniej niż zero przecinek zero jeden procent pacjentów. W skład zabiegów można zaliczyć zmniejszenie tkanki tłuszczowej, ujędrnienie ciała, modelowanie ciała, likwidacja celulitu. Ta nowoczesna i bezpieczna metoda obecnie cieszy się rosnącym zainteresowaniem. Jej wysoka skuteczność, naturalność oraz nieinwazyjność przyciąga tysiące osób, które obawiają się chirurgicznego usuwania tkanki tłuszczowej. Obecnie już w Bielsku Białej można skorzystać z tego zabiegu w naszym gabinecie Kamyczek. Zapraszamy. Cennik naszych usług znajduje się tutaj.
Zarezerwuj zabieg. Zadzwoń teraz pięćset pięć pięćset dziewięćdziesiąt czterysta sześćdziesiąt jeden. Napisz e-mail. Lub skontaktujemy się z Tobą. Mniejsze div.